Witam Was serdecznie na kolejnej jodze. Dzisiaj będzie to joga poświęcona szczególnie dla tych, którzy bardzo dużo pracują za biurkiem, ale jeśli nie jesteś taką osobą, to również możesz wykorzystać to delikatne flow na co dzień i wykonać tą piętnastominutową praktykę każdego dnia. Usiądź teraz wygodnie na macie lub na swoich piętach, złącz dłonie przed klatką piersiową i weź kilka głębokich oddechów. I kiedy tylko będziesz gotów, przenieś się do pozycji stołu, do pozycji kota i krowy trzy razy. Na wdechu głowa do góry, wygnij lędźwie, zrelaksuj stopy, na wydechu zaokrąglij całe plecy, wciągnij brzuch do środka. Jeszcze. I wdech w górę, tak żeby rozgrzać nieco plecy. I wydech, broda do klatki piersiowej. I jeszcze raz głęboki wdech, spójrz w górę. I wydech w dół. Powróć do pozycji neutralnej i nieco rozgrzejmy nadgarstki poprzez kołysanie ciałem do przodu i do tyłu. Tak kilka razy. Trzymaj proste plecy, wciągnięty brzuch do przodu i do tyłu. Następnie otwórz palce u dłoni do boków, na zewnętrzną stronę i zacznij się kołysać z boku na bok. Delikatnie, bez gwałtownych ruchów. Jeśli to jest korzystne dla Twoich nadgarstków, to również możesz te palce teraz ułożyć w stronę swoich kolan i znowu lekko, delikatnie kołysać ciałem do przodu i do tyłu, pamiętając o oddechu. I jeszcze raz odwróć dłonie, tak żeby palce u dłoni były skierowane na początek swojej maty i zatocz kółka. Trzy kółka w prawo i trzy w lewo.
Następnie wygodnie usiądź ponownie na swoich piętach. Ściągnij do siebie łopatki, zroluj ramiona i złącz dłonie za plecami. Wygnij lędźwie, spójrz w górę i jeśli możesz, oprzyj swoje dłonie z tyłu na macie. Wypnij klatkę piersiową do góry, ramiona do dołu. A następnie przenieś się do pozycji dziecka, zabierając ręce ze sobą tak wysoko, jak tylko możesz. Łopatki są ściągnięte, dłonie razem. Powoli na kolejnym wdechu unieś klatkę piersiową i przenieś się ponownie do pozycji stołu. Prawa ręka do przodu, lewa ręka do tyłu. Jeśli możesz, unieś je teraz do góry. Rozciągnij, przeciągnij, wciągnij brzuch, trzymając proste plecy. Następnie ustaw lewe kolano z powrotem na matę, a prawą rękę zabierz do góry, skręcając się w bok. I następnie przenieś prawą rękę pod spodem, pod lewą pachą, układając prawe ramię i głowę na macie. Lewą rękę możesz zabrać do góry lub za plecami. Zobacz, czy możesz chwycić swoje prawe biodro lub nogę. Weź kilka głębokich oddechów. Rozciągamy plecy, klatkę piersiową, ramiona i szyję, właśnie te miejsca, które narażone są na napięcia przy pracy za biurkiem. Zabierz prawą rękę jeszcze raz wysoko do góry, skręcając się i teraz odwróć lewe kolano. Wyprostuj drugą nogę i zatoczymy pięć kółek właśnie prawą ręką. Do dołu i w górę. I wdech, i wydech. I jeszcze trzy razy. Pamiętaj, żeby brzuch był wciągnięty, a plecy proste. Prawa stopa na macie. Z tej pozycji przeniesiemy się do pozycji bramy. Unieś klatkę piersiową i prawą rękę oprzyj na wyprostowanej nodze. Lewą rękę zabierz do góry. Wychyl się w jedną stronę, rozciągając cały bok.
Następnie obie dłonie przenieś na matę, tym razem na tył swojej maty. Skręcimy się teraz w drugą stronę. I lewe kolano zostaje ugięte, prawe kolano na macie. Biodra do dołu i w przód i zabierz ręce do góry, tak żeby nieco otworzyły się biodra. I wdech, i wydech. Następnie zabierz swoje ręce za plecami, złącz dłonie razem, unieś klatkę piersiową jeszcze wyżej, opuść głowę do dołu. A na wydechu przenieś głowę w kierunku swojej lewej stopy, zabierając ręce do góry. Na kolejnym wdechu podnieś się powoli, zabierając ręce jeszcze raz do góry. Ugnij teraz prawy łokieć. Jeśli chcesz, możesz nieco go popchnąć do tyłu, używając do, te, do tego lewej ręki lub złączyć dłonie ze sobą za plecami. Jeszcze raz zabierz ręce wysoko do góry, pogłęb pozycję bioder. Kaktusowe ręce, ugnij, ugnij łokcie do boków i wdech, zabierz ręce do góry. Wydech, łokcie do boków i wdech do góry. I jeszcze trzy powtórzenia. Jeszcze chwilę zostań w tej pozycji. I jeszcze raz. I dłonie przenieś teraz na matę do pozycji półszpagatowej, prostując prawą nogę. Lewą nogę, przepraszam. Skłon do nogi. Ugnij ponownie lewe kolano. Zakręć jeszcze raz prawe kolano. Lewa ręka na macie, prawa w górze, skręt. Opuść teraz dłonie na matę i powróć do pozycji stołu. Zrobimy jeszcze raz tą sekwencję, tym razem na drugą stronę. Wyprostuj teraz prawą nogę i lewą rękę i unieś je do góry. Najpierw rozciągnij, znajdź równowagę. Weź głęboki wdech I wydech. Opuść teraz kolano na matę, a lewą rękę zabierz do góry, skręcając się w jedną stronę i na wydechu przeciągnij ją i ułóż na macie. Prawa ręka do góry lub ułóż ją za plecami, chwytając się za drugie biodro. I głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak otwiera się nieco bardziej jeszcze klatka piersiowa. Ramiona się relaksują. Zabierz teraz jeszcze raz rękę do góry, skręcając kolano, a prostując drugą nogę. Pięć kółek górną ręką i wdech, i wydech. Trzymaj nogę prostą, brzuch jest wciągnięty, głęboki wdech i pełen wydech. Przenieś się teraz powoli do pozycji bramy, opierając jedną rękę na wyprostowanej nodze, a drugą rękę zabierz do góry. Przechyl się w jedną stronę. Daj sobie tu chwilę. Jeszcze jeden wdech. I na wydechu przenieś teraz dłonie w kierunku początku Twojej maty. Ugnij tym razem lewe kolano, prawe kolano zostaje na macie. Pogłęb pozycję bioder, przesuwając je lekko w dół i do przodu. Ręce zabierz do góry. Wdech. I na wydechu złącz dłonie razem za plecami. Wdech. Unieś klatkę piersiową do góry, spójrz w górę. A na wydechu skłon w kierunku lewej stopy, zabierz ręce ze sobą. I wdech, i wydech. Na kolejnym wdechu unieś klatkę piersiową, zabierz ręce jeszcze raz do góry. I ugnij tym razem lewy łokieć, pomagając sobie prawą ręką lub złącz dłonie za plecami. I wdech, i wydech. I jeszcze raz wyprostuj ręce do góry. I na wydechu ugnij łokcie, zabierz do boków, do kaktusa. I wdech, wyprostuj nad głową, wydech do boków. I jeszcze trzy powtórzenia. Postaraj się również pogłębić pozycję bioder, jeżeli możesz, trzymając lewe kolano cały czas ugięte. I wdech, I wydech. Przenieś teraz dłonie na matę. Pozycja półszpagatowa. Wyprostuj lewą nogę, jeśli możesz, zabierając palce u stóp do góry. I ponownie ugnij lewe kolano. Przenieś lewą dłoń na matę, skręć prawe kolano, zabierz lewą rękę do góry, prawą rękę do góry. Jeszcze jeden oddech. I przenieś się do pozycji stołu. Jeszcze raz robimy pozycję kota i krowy trzy razy. Wdech, spójrz w górę, wygnij lędźwie, wydech, zaokrąglij plecy. I wdech, i wydech, i jeszcze raz. I głęboki wdech, i wydech. Z pozycji teraz neutralnej stołu przenieś swoje dłonie na początek swojej maty i opuść klatkę piersiową na matę, wypinając pośladki do góry. Broda może być oparta na macie lub czoło. Jeszcze jeden głęboki oddech. Z tej pozycji przenieś się teraz do pozycji małej kobry, opierając dłonie przy klatce piersiowej. Unieś klatkę piersiową do góry, ściągnij łopatki i na wydechu opuść klatkę piersiową do dołu. I jeszcze dwa takie powtórzenia. I wdech w górę, wydech na dół. Stopy są na macie. I wdech, i wydech. Zabierz dłonie teraz do góry, uginając łokcie. Zabierz stopy również do góry, jeśli możesz. Wytrzymaj chwilę, balansując na brzuchu. Ściągnij łopatki. Oprzyj dłonie o matę, możesz zostać teraz w pozycji małej kobry lub do pozycji psa z głową w górze. Na wydechu przenieś się do pozycji dziecka. Oprzyj biodra o pięty. Wyprostuj ręce przed sobą. Weź kilka głębokich oddechów. Daj sobie tutaj jeszcze chwilę na relaks, na rozluźnienie, na pogłębienie oddechu.
Kiedy będziesz gotów, usiądź teraz na swojej macie. Ustaw teraz jedną dłoń na przeciwnym kolanie, a drugą rękę zabierz do góry i wygnij się w jedną stronę. Górną dłoń teraz ustaw na przeciwnym kolanie. Powróć do centrum. Głowa w dół, zaokrąglij plecy. Zamiana strony. Druga ręka do góry, wygnij się w drugą stronę. I jeszcze raz górną rękę ustaw na przeciwnym kolanie, głowa do dołu. I na kolejnym wdechu unieś klatkę piersiową do góry, łącząc łokcie ze sobą i dłonie. Tak jak w pozycji orła, zabierz łokcie do góry. Wyprostuj ręce przed sobą i zamień strony. I wdech. I wydech. I zakończmy naszą wspólną praktykę jak zwykle trzema głębokimi oddechami. Wdech, ręce w górę, dłonie razem, wydech w dół. I wdech. I wydech. I jeszcze raz. I wdech, ręce w górę. I wydech w dół. Dziękuję Wam pięknie za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że Wam się przyda w przerwie swojej pracy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już wkrótce. Namaste.